To może na początek wiedzy o globalnym spisku. Wydawnictwo Antyk w osobie zasłużonego dla walki narodowo-wyzwoleńczej Marcina Dybowskiego zaatakowało globalny establishment zorganizowany w tajnych stowarzyszeniach, polskim tłumaczeniem gigantycznej książki Ukryta strona dziejów. Nowy porządek świata. Nowy ład ekonomiczny. Globalizm. Autorstwa osoby kryjącej się pod pseudonimem Epiphanius. Ta gigantyczna ponad siedemset stronicowa praca bogata w przypisy, ilustracje, na każdej stronie przywołuje dziesiątki nazwisk, nazw organizacji, wzajemnych powiązań i ideowych fundamentów. Praca Epiphaniusa jest niewątpliwie encyklopedią spiskowej teorii dziejów. Gnoza. Zdaniem Epiphaniusa podstawą działania wszystkich tajnych stowarzyszeń, które są platformą porozumienia globalnych oligarchów, jest gnoza. Gnoza jest wiedzą tajemną, synkretyczną doktryną powstałą w czasie narodzin chrześcijaństwa w środowisku żydowskim. Gnoza zakłada, że poznanie to dostrzeżenie pierwiastka boskiego uwięzionego we własnym ciele. To poznanie dostępne jest nielicznej elicie, Boży pierwiastek nie jest dany wszystkim. Boży pierwiastek dany jest tylko elicie, a reszta pozbawiona Bożego pierwiastka jest gorsza, niektórzy z nich nie posiadają nawet duszy. Gnoza jest więc fundamentem pogardy elit dla reszty ludzkości. Ciało wiążące w sobie boski pierwiastek jest stworzone przez gorszego Boga, którego wyznawcami są chrześcijanie. Poznanie pozwala się wyzwolić się z niewoli chrześcijańskiego Boga tyrana stwórcy świata materialnego. Najlepszym Bogiem dla gnostyków była praprzyczyna, z niej to wyłoniły się byty mniej doskonale eony emanacje Boga pierwotnego, z eonów wyłoniły się kolejne mniej doskonałe od eonów byty. Jezus według gnostyków został wysłany, by wyzwolić ludzi z tyranii chrześcijańskiego Boga, by dać ludziom Boży pierwiastek, który odmawiał ludziom Jahwe. Gnostycki Jezus odmienny od chrześcijańskiego, przekazał gnozę gnostykom. Gnoza neguje potrzebę czynienia dobra, jest to konsekwencja gnostyckiej wiary w brak zbawienia. Jest tylko przynależność do elity posiadającej pierwiastek Boży lub motłochu pozbawionego boskiego pierwiastka. Oświecony człowiek wyzwolony jest od dobra i zła, od odpowiedzialności. Do tej idei po części odwołuje się Luther i Freud. Dla gnostyków niezwykle ważne stało się w celu doznania oświecenia intuicyjne poznanie boskości na drodze magii i astrologii. Kabala. Gnoza ponownie powróciła na arenę dziejów w późnym średniowieczu pod postacią kabały. Kabała była owocem infiltracji żydowskiej diaspory przez gnostyków, którzy głosili, że Jahwe to zły Bóg demiurg. Owocem tej infiltracji była kabała spisana w księdze Zohar. Dla kabalistów Biblia nie była dosłownym przesłaniem Boga, ale zaszyfrowaną formacją, którą mogli zdekodować kabaliści. Różokrzyżowcy, masoneria i iluminaci. Kolejnymi spadkobiercami gnostyków byli różokrzyżowcy. Celem różokrzyżowców była synarchia, czyli połączenie władzy politycznej i religijnej. Do dziś celem większości tajnych stowarzyszeń jest globalna tyrania synarchiczna. Największym wrogiem różokrzyżowców był Kościół katolicki. Swoją działalność różokrzyżowcy kontynuowali pod szyldem masonerii. Masoneria w swoich wierzeniach uznawała za szkodliwy zabobon katolicyzm, a za prawdziwą wiarę gnozę i okultyzm, połączanie gnozy, spirytyzmu, kabały, teozofii, wierzeń różokrzyżowców, parapsychologii. Masoni dążyli do stworzenia globalnej religii mającej być instrumentem walki z katolicyzmem. Reformatorem amerykańskiej masonerii był generał Konfederacji Albert Pike, współzałożyciel wraz z innymi masonami Ku Klux Klanu. X X wiek był czasem triumfu masonerii w Europie. W Niemczech Bismarck realizował masońską politykę niszczenia katolicyzmu i prześladowania katolików. W zjednoczonych przez masonów Włoszech znacjonalizowane kościelne majątki przejmowali latyfundyści, którzy doprowadzali do ruiny chłopstwo. Chłopi przez wieki byli przez Kościół bronieni przed samowolą bogaczy, zlikwidowano zakony, konfiskowano majątek kościoła, plądrowano świątynie, znieważano Eucharystię, prześladowano i mordowano katolików, zlaicyzowano szkolnictwo.
Pod koniec X I wieku masonerię zinfiltrowali iluminaci. Celem tego stowarzyszenia była likwidacja dotychczasowych władz, własności prywatnej, dziedziczenia, patriotyzmu, armii narodowych, instytucji rodziny, przynależności dzieci do rodziców, małżeństwa, moralności i religii. Iluminaci dążyli do rozpłynięcia się jednostki w kolektywie. Dziedzicem iluminatów stał się komunizm. Marx skodyfikował i uwspółcześnił program iluminatów. Iluminaci finansowani przez oligarchów realizowali swoje cele, organizując wszelkie rewolucje w X X wieku. Druga fala tajnych stowarzyszeń. W drugiej połowie X X wieku miała miejsce druga fala tajnych stowarzyszeń, tym razem kładących nacisk na okultyzm. Powstało oto Ordo Ordo Templi Orientis, stawiające sobie za cel zniszczenie chrześcijaństwa, rozbudzenie seksualne dzieci poprzez edukację seksualną i praktykowanie magii i seksualnej tantry. Jego twórcą był Edward Alexander Aleister Crowley, mason, gnostyk i satanista, parający się czarną magię seksualną. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym Crowley wyrażał swoją sympatię do i Oswalda Mosleya, członka Fabian Society i szefa brytyjskich faszystów. Równie okultystyczne było hermeneutyczne Bractwo Złotego Brzasku, które w Niemczech zrzeszał nazistowską elitę, działał swobodnie i Rzeszy i był ezoterycznym źródłem nazizmu. Członkami bractwa byli H G Wells, Bernard Schaff, T. Strona Eliot, Aldous Huxley, pisarz i wielki piewca L S D, Bram Stoker. Innym okultystycznym tajnym stowarzyszeniem był kabalistyczny zakon Różokrzyża promujący antropozofię. Zakon łączył idee masonerii, synarchii, buddyzmu i hinduizmu. Jego odłam katolicki zakon Różokrzyża promował syntezę katolicyzmu i okultyzmu. Zakonem związane było oto i Towarzystwo Antropozoficzne Rudolfa Steinera. Nauki Steinera realizują szkoły waldorfskie. Steiner był jednocześnie wraz z Heleną Bławacką założycielem Towarzystwa Teozoficznego. Celem Steinera było zniszczenie klasycznego chrześcijaństwa poprzez przekształcenie go w duchu ezoteryzmu, buddyzmu i antropozofii. Socjalizm i komunizm. Idealnym instrumentem do realizacji celów gnozy i masonerii stał się socjalizm. Bardzo skuteczny plan zdobycia władzy przez socjalistów stworzyło pod koniec X X wieku Fabian Society. Drogą rewolucji miała być nie walka, ale infiltracja instytucji, wykorzystanie edukacji, stopniowe nacjonalizowanie i centralizowanie przemysłu, intelektualne inspirowanie całej sceny politycznej od lewicy do prawicy. Dodatkowo planowano wykorzystanie imperializmu silnych narodów w celu eksportu socjalizmu. Celem stowarzyszenia był globalny socjalizm i globalna gospodarka planowa. Równocześnie, do działań zakulisowych, w Rosji wybuchła rewolucja komunistyczna. Rewolucję sfinansowała amerykańska i europejska finansjera. Niemcy wysłali do Rosji Lenina wraz z trzydziestu jeden towarzyszami oraz kredytem w wysokości czterdzieści milionów franków w złocie. Amerykanie statkiem wysłali do Rosji Trockiego z dwieście siedemdziesiąt pięć towarzyszami na Trockiego i towarzyszy finansjera wydała trzydzieści sześć milionów dolarów. Rewolucja okazała się doskonałą inwestycją. Tylko od tysiąc dziewięćset osiemnastego do tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego Lenin zwrócił bankowi Kuhn i Loeb sześćset milionów rubli w złocie czterysta pięćdziesiąt milionów dolarów. Należący do Rockefellera Standard Oil przejął kontrolę nad znacjonalizowaną kaukaską ropą. Charakterystyczną rzeczą dla bolszewickiej Rosji stał się udział Żydów we władzach komunistycznych. Dzięki rewolucji uzależniono Rosję od międzynarodowej finansjery. Rosja zaczęła wyprzedawać swoje surowce, spacyfikowano Rosjan poprzez wpędzenie ich w nędzę. Z czasem rozpoczęto ujednolicanie gospodarki Zachodu i Wschodu, dokonując globalnej koncentracji gospodarki i podporządkowania jej technokratom. Nazizm i faszyzm.
Odrodzenie gospodarcze Niemiec po wojnie światowej sfinansował kapitał z U S A i W B. Za anglosaskie pieniądze utworzono trzy gigantyczne koncerny. Stalowy Vereinigte Stahlwerke w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku połowę produkcji przeznaczający na rzecz wojska, chemiczny I Farben w przededniu wojny dziewięćdziesiąt pięć procent produkcji na rzecz armii, elektryczny A E K. W czasie przyłączenia Czech do Niemiec Bank Anglii kredytował nazistowskie Niemcy. Do tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego kontrolowany przez Morgan Bank Bendix Aviation dostarczał do Niemiec awionikę do niemieckiego lotnictwa. Od tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego do tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego Wielka Brytania wyeksportowała do nazistowskich Niemiec dwanaście zero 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 nowoczesnych silników elektrycznych. Przed przyłączeniem się U S A do działań wojennych Niemcy otrzymywały z U S A wyposażenie do stu dziesięciu samolotów. Dwie największe fabryki czołgów wybudował w Niemczech Opel należący do General Motors i Forda. I T za pośrednictwem A E kontrolowało niemiecką łączność. Koncern współpracował z nazistami do tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. W czasie I wojny światowej lotnictwo U S A i Wielkiej Brytanii nie bombardowało fabryk należących do kapitału z tych krajów, pomimo że były to główne fabryki produkujące uzbrojenie. Równocześnie alianci bombardowali ludność cywilną. Mianowani na honorowych Aryjczyków bankierzy Oppenheimowie administrowali nazistowskich depozytów srebra i biżuterii zrabowanych Żydom przez nazistów przed I W S zarobili na tym pięćset milionów marek. Epiphanius stwierdza też w swojej książce, że wywołanie wojny było celem elit politycznych U S A. Sprowokowały Japonię do rozpoczynając wojnę, wprowadzając embargo na towary sprowadzane przez Japonię z Filipin i żądając wycofania się Japonii z niejapońskich części Azji oraz sojuszu z Niemcami i Włochami. By mieć odpowiedni pretekst do wojny władze U S A nie ostrzegły marynarzy U S A o ataku japońskim na Pearl Harbor. Wojnę zakończyło zrzucenie bomby atomowej na japońskie miasto Nagasaki, skupisko japońskich katolików bez znaczenia militarnego, co umożliwiło likwidację prawie trzysta zero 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 japońskich katolików. Współczesne tajne organizacje oligarchów. Według Epiphaniusa współcześnie spadkobiercami gnostyków, kabalistów, różokrzyżowców, masonów i iluminatów jest szereg wzajemnie powiązanych tajnych stowarzyszeń zrzeszających oligarchów. Jedną z najważniejszych takich organizacji w opinii zwolenników spiskowych teorii dziejów jest C F R Instytut Spraw Międzynarodowych. C F R ma swoją siedzibę w U S A i odpowiedniki na całym świecie. Instytut zrzesza elity rządzące przynależne do tajnych stowarzyszeń podległych B'nai B'rith. Kolejnym forum tajnych stowarzyszeń ma być Komisja Trójstronna sprawująca władzę ekonomiczna w stosunkach U S A i Japonii. Klub Rzymski zrzeszający naukowców, filozofów, humanistów i bankierów, członków innych tajnych organizacji, finansowany przez finansjerę zaangażowana w finansowanie innych tajnych organizacji i ich ekspozytur. Dziełem Klubu Rzymskiego są apokaliptyczne prognozy nawołujące między innymi do depopulacji. Dla establishmentu U S A bardzo ważna organizacją ma być Skull and Bones działające na Uniwersytecie Johna Hopkinsa. Ta korporacja obecnych i przyszłych władców Imperium Amerykańskiego ma łączyć newagę z elementami satanizmu. W Europie interesy synarchicznej frankofońskiej humanistycznej masonerii i Rothschildów ma reprezentować Instytut Schillera założony przez Donacha Larocha. Laroche ma być przeciwnikiem amerykańskiego palladyzmu reprezentowanego przez Rockefellera. Współpracownikiem Larocha jest jego żona Helga Zepp. Swoje idee promuje za pośrednictwem zaprzyjaźnionych mediów, E I R, Nowa Solidarieta, New Federalist, Fusion. Jego organizacja inspiruje się ideami oświecenia, masonerii, humanizmem i gnozą. Najważniejszą jednak zdaniem Epiphaniusa organizacja jest B'nai B'rith. Tą masonerię tylko dla Żydów założyli w Nowym Jorku w tysiąc osiemset czterdziestym trzecim Żydzi masoni z Niemiec. Bardzo szybko zaczęła się ona rozwijać w U S A i w krajach Europy Środkowej. Celem B'nai B'rith stała się walka z antysemityzmem jawnym lub utajonym, podtrzymywanie tradycji i kultury żydowskiej, działalność wśród młodzieży. Zdaniem Epiphaniusa masoneria, Pilgrims Society, Komisja Trójstronna i C F R są jedynie pasami transmisyjnymi dla arystokracji żydowskiej, jaką jest B'nai B'rith.
W działalności B'nai B'rith widoczny ma być mesjanizm żydowski zakładający, że Żydzi w oczekiwaniu na czasy mesjańskie, kiedy to nastąpi ubóstwienie narodu żydowskiego, mają pewną duchową misję do spełnienia względem gojów, to znaczy nie Żydów, a mianowicie oświecenie ich poprzez wpojenie im pewnych zasad Talmudu. B'nai B'rith widzi więc swoją rolę w byciu pasterzami ludzkości. B'nai B'rith liczyć ma sześćset tysięcy członków w pięćdziesięciu ośmiu krajach, jest akredytowana przy O N Z i Radzie Europy, gdzie ma głos doradczy. Za poprzedniego pontyfikatu miała bardzo bliskie kontakty z Watykanem, dyktuje warunki na amerykańskiej scenie politycznej. Instrumentem B'nai B'rith jest anti-myślnik Defamation League Liga przeciw zniesławieniu. A D L zbiera dane o aktach, które uznaje za antysemickie, antysyjonistyczne i stanowiących przeszkodę w realizacji polityki B'nai B'rith. Działalność ta skutecznie zakneblowała usta krytykom polityki Izraela. Działania A D L prócz monitoringu przeciwników obejmują propagandę, edukację, kontakty z władzami i establishmentem. Globalizacja. W geopolityce celem tajnych stowarzyszeń ma być globalizacja. Pierwszą międzynarodową instytucją tworzenia globalnej tyranii zdaniem Epifaniusa stała się Organizacja Narodów Zjednoczonych. Celem powstania O N Z miało być przejście od nacjonalizmu do uniwersalnego socjalizmu na zachodzie w postaci technokratycznej, na wschodzie w postaci rewolucyjno-komunistycznej. Agenda O N Z UNESCO promować ma ateistyczny humanizm, tworzenie jednej globalnej tożsamości, co wiąże się z likwidacją dotychczasowych tożsamości, edukację opartą na założeniach psychoanalizy, kontrolę urodzin, pokojowe współistnienie z komunizmem i pacyfizm. Agencja zajmująca się żywnością i rolnictwem F A O ma promować depopulację ziemi, liczba ludzi ma rosnąć szybciej niż produkcja żywności. Instrumentem do walki z przeludnieniem stała się dla O N Z antykoncepcja, dobrowolna i przymusowa aborcja oraz sterylizacja hojnie finansowane przez oligarchów. Etapem na drodze globalizacji ma być zjednoczenie Europy w ramach Unii Europejskiej. Podobną rolę ma odgrywać ekumenizm i tworzenie jednej globalnej religii. Instrumentem tajnych stowarzyszeń mają być też ruchy ekologiczne, feministyczne, promujące wielokulturowość, gejowskie, newage. Finansjera zresztą zaangażowana ma być i w wielomiliardowe dotacje dla organizacji ekologicznej i równocześnie